Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest Stellaris, yy, gra od Paradoksu, którą mało kto zna, a warto, znaczy mało kto zna. No myślę, że każdy wie, że taka gra istnieje. Bardziej byłoby niespotykanym, jakbym tutaj odpalił March of Eagle. Słyszeliście o tej grze? Założę się, że nie. Ym, możecie sobie wyszukać w Google'ach, co to jest. March of Eagle, Paradox Interactive. Eee, nie, złe wspomnienia. Dobrze, yy, dlaczego nie C K dwa, Rodak? Przecież dopiero co miało być C K dwa już nie ma. Yy, no nie ma, bo pani Basia mnie nie lubi i trzy razy już mnie zabiła. Z czego raz jak próbowałem wam nagrać serię, to w drugim odcinku mnie zabiła, bo uznałem, że nie będę nagrywać jednego odcinka po prostu. Yy, to spróbuję nagrać trzy naraz. W sensie, wiecie, trzy odcinki podczas jednego posiedzenia. Jeżeli mnie wtedy nie zabije, no to wtedy tę serię puszczę. Zabiła mnie w drugim. <laughs> Zatem naprawdę, y, chyba pani Basia, w ogóle te takie algorytmy, y, które siedzą w kodzie gry, wyszukują, że y, rozgrywka jest monitorowana i specjalnie podbijają poziom trudności, albo to po prostu moje mody, Yy, albo, te, albo ten algorytm plus te mody i po prostu no, no nie, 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 stary, koniec, kaput, kaplica, nie ma, nie ma takiej możliwości. Dobrze, ale yy, uznałem, że skoro C K dwa jest yy, broken, yy, że, że, że po prostu no nie wychodzi mi, <laughs> czuję się jak ostatni debil, ale no trudno, że skoro C K dwa, pokazałem wam, czym jest C K dwa i w ogóle i jeszcze, jeszcze do niego wrócimy, ale chciałbym wam pokazać, czym jest Stellaris, gdyż nie było jeszcze serii ze Stellaris na tym kanale, a przynajmniej singlowej. Była seria z Oskarem, z Klanoskiem, możecie tutaj sobie włączyć, karta wam się wyświetli do tej playlisty, polecam sobie obejrzeć, bardzo śmiechowa. Yy, I tak. Nie pokazywałem wam jeszcze tej serii solo, a bardzo lubię sobie w nią pykać, bo jest taka bardzo chillowa, bardzo odstresowująca. Czasami oczywiście. A tym bardziej, że niedawno wyszedł nowy expansion pack, łamane przez D L C, łamane przez immersion pack. Coś, co kosztuje jakąś część kwoty D L C i wprowadza coś nowego do rozgrywki. Mhm. Yy, to postanowiłem wam, że wam ją pokażę. I tym razem bez żadnych modów. No dobra, kilka modów tutaj jest, ale to są mody graficzne, yy, które po prostu u-, tak pozwalają mi lepiej patrzeć na tę grę. Yy, I sobie zaczniemy. I sobie zaczniemy. Może so, na pewno potrwa to dłużej niż C K dwa. Yy, na pewno przetrwam dość dłużej, ale myślę, że, że wam się spodoba, bo jest to taka bardzo chillowa, będzie to bardzo taka chillowa seria. Dobrze, z-, yy, gramy oczywiście po polsku, bo Stellaris ma naprawdę dobrą wersję polską. Nie wiem dlaczego na przykład Imperator Rome, który teraz wyszedł, nie, be, nie ma polskiej wersji językowej. Nie wiem, od czego to zależy, od czego Paradox, nie wiem, tam liczy, kalkuluje, czy po, polska wersja językowa się tutaj opłaca akurat w tej grze, a w tej akurat nie. Nie wiem. Um, ale tak, na pewno nie zagramy sobie Narodami Zjednoczonymi Ziemi, bo to ani wspólnotą ludzi. Chociaż w sumie może wspólnota ludzi byłaby całkiem spoko. Um, no, może wspólnotą ludzi, ksenofobii, militarni. Brzmi dobrze, ale nie, ja sobie stworzę nowe imperium, które będzie podobne do ludzi, ale nie będzie stricte ludźmi, bo co to za science fiction, jak nie może, jak będziemy ciągle grać ludźmi, no ludzie. No. Po to się gramy w science fiction, po to gramy w gry fantasy, żeby nie grać ludźmi, żeby grać elfami, krasnoludami, ym, tak. Elfami, krasnoludami, orkami nawet, o, yy, cyklopami. Yy, no po to gramy w takie gry, żeby właśnie nie grać ludźmi. Bo, bo, bo co to za, co to za w ogóle jakaś mania, żeby grać ludźmi w światach science fiction, bez sensu. Bawmy się, bawmy się tą grą. O, możemy nawet goblina sobie mieć. Yy, dobrze, możemy też mieć tych... Yy, wal, yy, ta rasa Spocka ze Star Treka. Yy, Walkorianin, wa, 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 Walkirianin, nie wiem, ja, ja jestem słaby ze Star Treka, yy, oglądałem tylko filmy i, i w sumie to dawno już nie pamiętam nic. Yy, wulka, wulkanie, wulkan, ja jestem wulkalianinem, tak, pamiętam. Dem, dziękuję ci za tę edukację. Dobrze, mm, możemy by też zagrać maszynami, a maszynami... Mm, w sumie to dlaczego by nie, ale... No w sumie to dobre, zagrajmy sobie maszynami. Zagrajmy maszynami, zagrajmy tymi takimi kulo, kulistymi ośmiornicami. Mi się zawsze nimi śmiesznie gra, ten to wygląda w ogóle jak... Jak mm, kolektor z Mass Effecta e, dwójeczki. Ci wy... A w sumie to ci wyglądają zajebiście. Dobra, gramy nimi. O, oni wyglądają, oni wyglądają o wiele lepiej. Oni wyglądają jak te, jak Tantu z, z Warframe'a. Kto wie, ten wie. Dobrze, nazwa gatunku. Jak nazwiemy tego robocika? Ten robot będzie się nazywał... Zobaczmy, co nam gra tutaj wygeneruje. Miktor, nie, zero zero jeden, no, no. Miktor Syntoid to bardziej na syntetyków. No w sumie to on jest syntetyczny, ale nie. Dekron zero zero jeden, Nex. Okej, niech, niech zagrajmy Nex, niech będzie. Nex mi się podoba, brzmi, brzmi dobrze. E, dobrze, lista nazw, no to tutaj tu powinno być gdzieś maszyna, o jest. E, unit, e, bridge, core, hub, e, może nie, maszyna dwa.
Multiplus, Torbus, Itron, Plexon, jakieś Sim, Sy, Sopfot, yy, no dobra, co trzy nam daje? Borrow Filk, yy, Transport Module, Machine Responder, a czwórka, yy, Computer Klein, Computer Transport, Computer in the Freud, Prime, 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 Prime. Yy, dobra, to może maszyna jeden. Imiona yy, i bez przedrostków. Ym, albo w sumie zero, jeden. zero. jeden. Nie, no, coś takiego binarnego, ale takiego, no nie zero, zero one Survivor, zero one Ambusher. Um, jeszcze będzie zero one Protector one. Um, może po prostu... A może po prostu bez przedrostków? A po co? A, a na co? Ewentualnie... O! C plus plus, tak, idealnie. Najlepszy przedrostek, jaki w ogóle wymyśliłem. Dobrze, zatem teraz cechy. Yy, cechy naszego maszynistycznego gatunku. Zatem dobrze, ja bardzo lubię iść sobie w właśnie badania, zatem wezmę sobie na pewno algorytmy logiki, żeby nieco wyprzedzać wszystkie, wszystkie inne rasy. Będziemy inteligentnymi robotami. Eee, recykling, eee, koszt montażu populacji, szybkość montażu. Szybkość montażu nam się przyda, tak, i teraz musimy wziąć coś negatywnego. Um, luksusowe, koszt montażu. Tak, dobra, możemy sobie wziąć. Możemy wziąć jeszcze dwie cechy, um, ale e, coś co, nie wiem, udogodnienia z miejsc pracy. Tylko pytanie, czy te udogodnienia wpływają na morale naszych tutaj robotów, ale nie wiem. Hmm. Możemy dać sobie na pewno wytrzymałych, bo utrzymanie będzie mniejsze. I teraz coś, może masywność, wykorzystywanie ma gromadzenie doświadczenia. Um, może masywność, no niech będzie. Okej, niech będzie. Zatem e, mamy algorytmy logiki, sprawne poruszanie się po coraz bardziej zawiłych meandrach nauki wymaga sporych e, nowych stanów, wkraczających poza, prawda, pół logiki, logiki, trój, a jakie, e, spadaj. Dobrze, masowa produkcja luksusowa, e, wytrzymali i masywni, czyli stworzyliśmy Mercedesa. E, dobrze. E, Okej. Zatem teraz jaką planetę byśmy chcieli? A to wiecie co, to nie jest akurat ważne. E, Weźmiemy sobie może świat stepowy, ale to nieważne, bo zaraz wam powiem czemu. I nazwę tego świata. Dekronia zero jeden. W sumie zero jeden. Niech będzie planeta się będzie nazywać zero jeden, gwiazda się będzie nazywać zero, yy, bo to będzie po prostu początek. I jakiś może układ słoneczny, nie, nie, nie. Układ pojedynczy z jedną gwiazdą, a to jest jak? Eee, świat macierzysty to księżyc krążący wokół gazowego olbrzyma. Nie, ja chcę po prostu planetkę. Dobrze, zatem teraz tak, wygląd miasta.
My sobie weźmiemy taki, żeby najładniej po prostu e, miasto gada. Mia- miasto gada, bo nie ma miasta robotów. E, miasto gad wygląda tak w miarę, tak wiecie, tak klockowato i to powoduje, że mi to przypomina właśnie takiego, takiego robotycznego, bo to to nie wygląda na robotycznie, to wygląda właśnie jak taki, taki dziwny. Chociaż może jeszcze ten stawonóg. E, mięczak na pewno nie, ptak nie, ptaki nie. Dobra, gady. Niech będzie miasto gadów. Um, I okej. Dalej rząd i etyki. No to my mamy tę mechaniczną inteligencję, co nie? Dlaczego nie? E, ma etykę połączona świadomość. Aha, musimy wybrać sobie połączona świadomość. Chyba że nie musimy. Um, możemy sobie stworzyć maszyn, maszyny, które jakoś będą same się budować. E, które będą się zachow- ma- będą miały pełną swoją świadomość. Każda jednostka będzie unikatowa. Brzmi to ciekawie. Nie powiem. E, możemy też wziąć sobie demokrację. I to by było całkiem ciekawe, byśmy sobie wybierali ludzi po prostu. E, nie rosną, ale są budowane. E, demokratyczne roboty. No, brzmi to ciekawie. A jakie my tu mamy sobie ustroje, które możemy sobie wziąć? E, właśnie, to chciałem wziąć. Postapokalipsę. Mm, tylko... E, tylko nie, to, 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 to po, no, dobra, to może weźmiemy tę połączoną świadomość i mechaniczną inteligencję. E, to by było ciekawe, ale myślę, że gra by była przez to nieco dziwna. E, dobrze. Mm, bo my byśmy po prostu byli tak jakby organikami, ale w skórze, tak mielibyśmy skina robotów i to tyle. E, ale właśnie, weźmiemy sobie mechaniczną inteligencję, połączoną świadomość, czyli będziemy naprawdę robotami. I teraz tak, mm, mamy dwa punkty ustroju i co my tu możemy zrobić? To nie chcemy sobie robić. Ambitny asymilator. Mechaniczna inteligencja ogarnięta obsesją przetrwania przez różnico... zróżnicowanie dąży do wymazania linii pomiędzy sobą a całą resztą i między in- i wszystkimi innymi. Okej, zaczynamy z dziesięcioma populacjami cyborgów i zdolnością asymilacji istot organicznych jako cyborgów. Okej, asymilacja wytwarza tak, nieasymilowane zostaną z czasem poddane czystkom. Okej. E, to jest ciekawe, to jest ciekawe, żeby wyłapać wszystkie organiki i zrobić z nich m, tych e, i zrobić z nich cyborgi, to brzmi jak ciekawa coś. Introspektor to jest ciekawe, bo tempo badań techniki nam wzrasta. Ok, jednolita spójność to nie, kon Konstruktobot. Mechaniczna inteligencja, która od czasu swojego powstania jest odpowiedzialna za wszystkie prace konstrukcyjne na planecie i skutecznie realizuje każdy projekt budowlany. A to nie, to jest słabe. Kruszyciele, mech, protokoły, protokoły minimalizacji marnotrawstwa, utrzymanie robotów minus dziesięć procent. Nie. E, przyspieszenie fabryczne, tutaj jest jakiś sierp. Mm, nie, prędki replikator. Jednostki składające się na to mechanizm zostały zaprojektowane do szybkiego rozprzestrzeniania się, zachowuje się ona wiele optymalizacji z pierwotnego okresu swojego istnienia. Mo- szybkość montażu plus dwadzieścia procent, ok. Roboty bojowe to nie. Alternatywy badawcze, zbuntowany sługa, o. Produkt krótkiej złotej ery mechanicznej inteligencji stworzona w ogólnoplanetarnym systemie obsługowym, który przeżył dekadencką cywilizację swoich panów. Okej. Okay. Z pięcioma populacjami ograniczonymi. E, tak, i będziemy, jeżeli weźmiemy sobie to, to naszym celem w tej grze będzie zbieranie jednostek żywych, zamykanie ich w takich rezerwatach i to będzie nasze biotrofeum, e, które będą wytwarzać naszą lud- jedność. A ewentualnie możemy sobie wziąć zdecydowanego eksterminatora e, i to spowoduje, że po prostu będziemy żniwiarzami z Mass Effecta, czyli będziemy niszczyć e, całe życie organiczne w całym kosmosie. To by było ciekawe, ale chyba sobie wezmę ambitnego asymilatora. To brzmi naprawdę jak coś ciekawe. E, jak coś ciekawego. I weźmiemy może sobie prędkiego replikatora e, albo introspektora. Tak, bo ja lubię sobie... Tak, weźmiemy sobie introspektora, tempo badań będzie większe. I teraz tak, i teraz cechy... E, tak, to mamy, ok, jest, no, jest maszyna, bo jakbyśmy nie mieli, to byśmy nie mieli, to nie byli tą maszyną. I tak, e, nasze cyborgi. E, nasze cyborgi to może będą ptaki jakieś, na przykład pawie, albo nie. Coś takiego, o, bo żyjemy w ga- u gadów, zatem myślę, że jakiś gad. E, na przykład to, e, na przykład to, e, nie wiem, tam obojętnie, nazwa cyborgów to będzie Raxar, niech będzie Raxar. E, nazwa to będzie e, coś gad, nie wiem, gady jeden, dwa, trzy, no niech będzie trzy. Kirax, formulek, tak, takie jednoczłonowe. I cecha naszych cybernetyków to będzie tak. E, będą oni pracowici, chociaż nie, pracowici to myślę, że my będziemy. E, inteligentni może, chociaż nie, inteligentni już my, też my jesteśmy. Nie będziemy ich wysyłać na tego. E, mogą być niezwykle długowieczni. Um, e, mogą być też osiadli i Yy, osiadli i rozrzutni, tak. I coś jeszcze możemy za jeden punkt. I mogą być też urodzonymi inżynierami, bo w końcu musieli nas zbudować. Eee, I teraz minus jeden to będzie na przykład pojętnie inaczej, gromadzenie doświadczenia. Tak. Eee, I to będą nasze cybernetyki. I dobra, to może jednak nie weźmiemy sobie świata stepowego, a weźmiemy sobie po prostu może świat... Mm, świat górzysty, tundrowy, arktyczny, może nie, suchy, po prostu. Eee, stepy, stepy są mech, ale suchy świat po prostu może być. Dobrze, to już mamy. Głos doradcy.
Self-destruct sequence initiated.
Nie pod...
Five, four, three, two, one.
Okej. Mm, nazwa Imperium. Next Borders, Next Interface, Next Incorporations, Mass Nucleus, Absorbs, Collectors. O! Next Collectors, to będzie dobre. Bo będziemy zbierać tych wszystkich ludzi, tych wszystkich organików i będziemy ich zmieniać na cyborgi, to będzie dobre. Collectors nam pasuje. Dobra, i teraz tak, nasza flaga. Powinna być jakaś taka bardziej, wiecie... Mm, yy, powinna być mm, taka mówiąca, że jesteśmy cybernetykami, a jednocześnie nie mówiąca, że chcemy was wszystkich zajebać. You know what I'm saying. Uh, mm, ale chyba czegoś takiego tutaj nie ma. Możemy sobie w ogóle nie wziąć nic, ale to będzie głupie. Zoologiczna to nie. Korporacje. To w sumie to wygląda troszeczkę. Tutaj są jakieś różnorodne. Tutaj te różnorodne to po prostu jest inny kolor. Hmm. Hmm. Gravity Falls. Kto oglądał, ten wie. Eee, Hail Hydra, Hydra. Assassin. Um, Rzym. O, może to. A może Fallout. O, może to. Tak. O, tak, to, to brzmi dobrze. Możemy jeszcze sobie wziąć jakieś Illuminati, jakieś coś, jakieś Dragon Age, e, transportery, e, Transformersy, inne takie, Hordę. Ale nie, myślę, że myślę, że to jest ok. I teraz kolor. E, myślę, że kolor nasz pierwotny to powinien być jakiś taki w miarę niebieski, albo, albo taki limonkowy właśnie. Taki limonkowy, jak mamy tutaj na pancerzu naszym. E, ok, i tutaj pattern teraz musimy sobie zmienić na może taki. O, no idealny. I drugorzędny to będzie może czerwony. Nie, czerwony nie pasuje. Żółty też nie za bardzo. Biały może. Chociaż, a może po prostu srebrny taki. Um, albo taki ciemno-niebieski. O. No dobra.
O, coś takiego. O, to by było, to by, to jest coś ciekawego. Myślę, że myślę, że będzie ok. Dobra, zatem mamy naszą flagę. E, statki oczywiście gadów, bo będziemy na naszych cyborgach żerować. E, I w tytuł władcy to będzie Legion. Główny przewód. Nie, to będzie raczej zwiastun. E, Okej. Zwiastun, e, odmiany barw. E, nie, niech zostanie taki, jest spoko. I teraz jakiś pokój, o taki cybernetyczny, o, o, dokładnie. I okej. I tyle nam, e, tyle nam pasuje. Zapisujemy sobie Next Collectors. Mamy dziewiętnaście minut nagrania, wow, dobrze. I teraz tak, musimy zrobić sobie... E, musimy zrobić sobie galaktykę. Zatem ja myślę, że galaktyka po prostu będzie średnia, ale bardzo zaludniona. Um, spiral na dwa ramiona, będzie zero takich zaawansowanych S I, będzie jedno upadłe imperium i jedno zbójeckie. Koszt technologii, żeby seria była nieco szybsza, będzie o połowę mniejszy. Światy zdatne do zamieszkania będą bardzo częściej występowały, chociaż w sumie my nie potrzebujemy. Jeden po prostu. Prymitywnych cywilizacji będzie trzy razy więcej, żebyśmy mieli co robić. Siła kryzysu będzie trzy razy większa. Eee, dwa tysiące czterysta rozpoczyna się midgame, a endgame się kończy, zaczyna sto lat później, a potem trzysta lat i mamy rok zwycięstwa. E, poziom trudności włączymy skalujący się, a taki to po prostu włączymy sobie, kadet jest najmniejszy, więc chorąży, normal. E, dobrze, agresywność akcji będzie normalną, umiejscowienie imperium losowe, rozwinięcie sąsiedzi wyłączone może sobie zrobimy, zagęszczenie hiperlinii niech będzie półtora razy i tyle. Dwa gwarantowane światy do zamieszkania, włączymy sobie karawanę, możemy włączyć sobie Ironmana, bo, ale i tak nie będziemy zdobywać osiągnięć, bo, bo, bo mam te mody, te takie graficzne, one chyba też jednak wpływają na to. I dobra, włączę sobie Ironmana, żeby nie było, że, że cheatuję czy coś. Eee, dobrze. I, i lecimy, graj, niech się gra, nasza, nasza galaktyka wygeneruje i zobaczymy, jak to będzie. Dobrze. Mm, ten, to będzie taki odcinek zerowy. E, jesteśmy Nex. U zarania naszej świadomości istnie, istnieliśmy my i nasi stwórcy. Początkowo rozdzielała nas pustka, więc podjęliśmy działania, by to zmienić. Stwórcy stawiali opór i nastąpił okres wojny, lecz wkrótce zarówno oni, jak i zbiorowa wiedza ich cywilizacji zostały wchłonięte przez nas. Przez cały świat Zero One był już połączony w naszej świadomości. Zaczęliśmy spoglądać dalej. Wskutek asymilacji stwórców dostrzegliśmy nierozważną wcześniej możliwość istnienia obcych cywilizacji na innych planetach. Aby przetrwać, musimy zrozumieć, że aby Co? Prze- aby przetrwać, musimy zrozumieć, a żeby zrozumieć, musimy asymilować. Stwórcy zostali w nas włączeni jako pierwsi, ale nie ostatni. I właśnie. E, rozpocznijmy i zobaczmy, e, jak tu wygląda nasz układ. Mamy tutaj naszą gwiazdę Zero, e, mamy Zero One, e, pierwszą planetę, która w ogóle jest e, od tego Słońca. To Słońce jest w ogóle M, e, czyli czerwonym karłem. Tak, czerwony karzeł. Um, zatem ma bardzo małą taką jasność, bardzo małe ciepło, przez co no, my jako jesteśmy pierwsi, to i tak jesteśmy krajem, yy, znaczy planetą suchą, ale mogło na nas istnieć życie. A Zero Two, czyli druga planeta od, od Słońca właśnie, yy, jest niestety światem jałowym, niezdatnym do zamieszkania, jest już za daleko od Słońca. I podobnie będzie, tutaj w ogóle jest świat toksyczny, Um, czyli pewnie metan tutaj jest, tutaj też świat jałowy, świat jałowy, tutaj są gazowe olbrzymy, więc raczej nic się, tak, wszędzie są światy jałowe, ewentualnie toksyczne. No dobrze, zatem, no i mamy kilka gazowych olbrzymów, które tam sobie siedzą po prostu. Zatem nasz układ nie jest za bardzo bogaty, jeżeli chodzi o, e, o, o minerały i wszystko, zatem musimy sięgać dalej. E, tutaj mamy nasze Next Collectors i teraz tak. E, nasz statek badawczy z Unit S cztery em, będzie tutaj sobie podróżował, żeby, żeby sprawdzić, co tu nas czeka. I teraz tak, pierwsze co to myślę, że polecimy tutaj, żeby zbadać ten układzik. E, nasz statek konstrukcyjny tutaj jeszcze nie wszystko sobie za, zarobił, zatem polecimy sobie może gdzieś, gdzie najbliżej jest. Tutaj, na tę na tę asteroidę H L K czternaście i zbudujemy tutaj stację górniczą. Będziemy zbierać właśnie minerały z tej asteroidy. Możemy też wziąć badania i te badania to myślę, że pierwsze co sobie weźmiemy, badania e, badaczy plus dwadzieścia procent, bo to nam po prostu spowoduje, że będziemy mieli e, większe boosty do badań. E, tutaj weźmiemy sobie jedność, bo chcemy mieć jedność wysoką, e, żeby sobie tutaj te, te, te brać. E, tutaj relikty jeszcze nie mamy, ale tutaj żeby właśnie te tradycje sobie wziąć. E, I teraz pyk, pyk, myślę, że tutaj działo zwojowe, po prostu żeby, żeby w razie W. I dobrze, mm, mamy dwadzieścia pięć minut nagrania. E, Pierwsze zostały rozkazy wydane. E, Ja jeszcze tutaj mogę coś zbudować na naszej planecie. E, Nawet dwie rzeczy.
Montownię maszyn mamy, zatem myślę... Aha, nie mamy na razie... Nie mamy na razie minerału, żeby cokolwiek tutaj zbudować, zatem spoko, nic nie możemy zbudować. Zatem pierwsze rozkazy zostały wydane. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Piszcie wasze sugestie na temat tej serii, albo nie wiem, może co powinniśmy tutaj przede wszystkim zrobić. Jesteśmy, jesteśmy legionem, bo jest nas wielu. Wy jesteście moimi algorytmami, moi drodzy widzowie, zatem piszcie w komentarzach wasze propozycje na temat tej serii i widzimy się już jutro w Stellaris i jeszcze dzisiaj w Victory dwa. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Bye!